Dzień doberek, dzień doberek, siemaneczko wszystkim. Dzisiaj krótko i na temat Wam pokażę pewną funkcję w tachografie. Pewnie wielu z Was się zdarzyło, że Wasz tachograf zarejestrował przekroczenie prędkości. Dokładnie. Pamiętajcie, że można to sobie sprawdzić w historii Waszego tachografu. Bez zbędnego przedłużenia ustawiam kamerę na tachograf i pokazuję Wam pierwszą funkcję. Lecimy. To co? Zaczynamy. Pamiętajcie, na młotkach wszystkie czynności robimy w tachografie. A, ja robię, bo później powiecie mi, że nie. Wydruk pojazd z dnia dzisiejszego. Nie, zrobimy tak. Pojazd, przekroczenie prędkości. I robimy pierwszy wydruk. Sam jestem ciekaw, ile tak naprawdę tych przekroczeń sam zrobiłem. Z jakiego dnia. Oj, trochę tego jest. Będzie ciekawie. <laughs> Będzie ciekawie. Oj, masakra. Uhuhu! No proszę, proszę. Dobra. Za chwilę zobaczymy. A jeszcze teraz Wam pokażę inną opcję. Tylko muszę znaleźć. E, nie wyświetlacz. Wydruk pojazdu. Nie to. Widzicie to? V-diagram. Proszę bardzo, patrzcie to. I z dzisiejszego dnia pokażę Wam się diagram, wykres prędkości Waszej. Ja już widzę, że przekroczone było. Oj, były przekroczenia powyżej dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę dzisiaj. No już, dobrze, dobrze, już. Szkoda papieru. Dobra, bo już Wam pokazuję. Wcale nie jestem taki święty, co? Zobaczmy, jakie są najświeższe, takich z trzydziestu dni. O, proszę. Mamy jedno. Ajajaj, może zaboleć podczas kontroli. Musimy do dwudziestego siódmego maja <laughs> mniej więcej być ostrożni z jazdą. Tutaj następnie z grudnia, ze stycznia, z grudnia, grudzień, listopad. No, a tak to ogólnie jest jeden tylko najgorszy Najgorsze takie przekroczenie z kwietnia. No tak to są stare przewinienia, ale są. I to możecie sobie sprawdzić w waszych tachografach. Czy takie przekroczenia prędkości też zrobiliście. Ja już wam pokazuję drugi. Drugi wykres to w ostatnim filmie wam pokazywałem. Chodzi o prędkość. Przekroczenia prędkości powyżej dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, powyżej tej granicy. Tutaj mamy taką minimalną przekroczenie takie około pięciu kilometrów. Następnie nie tutaj to było minimalnie po dwa kilometry, trzy kilometry maksymalnie. Tu jeden kilometr, nic takiego strasznego. Nie robiłem żadnej takiej prędkości powyżej stu na godzinę. No, ale możecie sobie sprawdzić w waszych tachografach, czy takie funkcje macie. Kierowcy, to co? Kończymy ten materiał. Pokazałem wam pewną funkcję w tachografie. Stare kierowcy pewnie o tym wiedzą, ale pokazałem młodym, którzy dopiero zaczynają przygodę z, z tym zawodem. To co kierowcy, kończymy ten materiał. Oczywiście pozdrowienia wlatują. Życzę wam miłego i spokojnego dnia i oczywiście widzimy się już w następnych materiałach. W takim razie szerokości, przyczepności. Cześć!